Witam wszystkich. Chcę zaprezentować moduł sterujący, który zastępuje tradycyjne platynki w Jawie trzysta pięćdziesiąt. Generalnie we wszystkich Jawach, C Z-ach no, są moduły dwunastowoltowe i sześciowoltowe. My akurat mamy Jawę trzysta pięćdziesiąt T S, dwunastowoltową oczywiście. Jest to moduł sterujący polskiego producenta, chyba znanego, pana Jana. A więc tak, wyrzucamy platynki, cały, czyli całą podstawkę platynek z kondensatorami. To wszystko wyskakuje. Zakładamy podstawkę z czujnikami i tutaj mamy element, który wchodzi zamiast, zamiast krzywki, tak? Krzywkę wyrzucamy. To wszystko nam pasuje i jest tutaj gdzieś punkt, w którym czyta, czytają nasze czujniki położenie, w którym momencie ma być zapłon. E, pokażemy, jak to zamoco-, zamocować, zamontować. Tu już sobie przygotowaliśmy taką pewną modyfikację. Z dwóch stron było takie same ucho. Ze względu na to, że trochę mało miejsca jest ze strony prawej w T S C, tam gdzie jest regulator i yy, cała elektryka, to musieliśmy sobie tutaj wyciąć. Pokażemy, jak to umocujemy w tej plastikowej skrzynce elektrycznej w naszej Jawie. Zobaczycie, jak to będzie później funkcjonować. A więc tak, mamy nawiercone trzy dziurki. Jedna dziurka to będzie ten nosek i dwie śrubki. Tak to wygląda. Fajnie będzie sobie w tym miejscu siedzieć. Tu sobie ładnie skręcimy. I dalej kabelki polecą. Tutaj gdzieś poleci sobie na cewki.
Ten kabelek skrócimy, bo on jest za długi, to jest masa. A masę mamy gdzieś tutaj albo tutaj, także gdzieś sobie tę masę wrzucimy. I to jest wiązka do silnika, która poleci tu przez ten otwór razem z całą wiązką tą silnikową do sterownika. Od sterownika do, do, do tych elektronicznych platynek. No, pokażemy później, jak to będzie wyglądało. Montujemy płytkę z czujnikami Hala. Są w zestawie dwie podkładki dystansowe, po to, aby zachować odpowiednią odległość między tymi dwoma czujnikami a magnesem. Zalecana odległość między czujnikami a magnesem jest jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć milimetra. Założymy bez podkładek najpierw, zobaczymy, co się będzie działo. Jak będzie potrzeba, to włożymy jedną lub drugą, bo one są różnych grubości te podkładki. Jedna jest grubsza, druga chudsza. Działamy. Delikatnie przykręcamy, przykładamy. O, złapało. No, wydaje mnie się, że nie mamy wcale luzu. Dobrze, będzie trzeba podkładkę włożyć. Sprawdzę, jaką mają grubość te podkładki. jeden dziesięć, jeden czterdzieści siedem. Myślę, że zacznę od tej cieńszej. Zakładamy ją tutaj.
Dobra. I będę musiał podejść sobie z szczelinomierzem, żeby faktycznie sprawdzić, ile mamy tam przerwy. Dobra. Mamy już dopasowane, e, sprawdzone. E, wyszło nam, że musieliśmy włożyć dwie podkładki. Jedna, jak była, ta nawet grubsza, to nie dawała nam pożądanego wymiaru. I teraz mamy dwie podkładki i mamy około jeden przecinek cztery milimetra przerwy na, y, między czujnikiem Halla a magnesem. Wiązka od modułu do y, czujników. Żółty idzie do górnego czujnika i później kolejno jest zielony, dolny. To są kable, które będą nam sterować modułem i dalej e, na cewki. I teraz mamy tutaj obok brązowego jest brązowy i na końcu mamy czarny. I to mamy podłączone. Kabelki idą przez przelotkę gumową koło wiązki silnika do modułu, z modułu wiązka do cewek. Będziemy zakładać cewki. Mamy już instalację gotową, podłączone przewody od naszego nowego modułu. Żółty prawy cylinder, zielony lewy cylinder. Tu schowaliśmy stare przewody, które były w starym układzie z platynkami, z przerywaczami. Ich nie usuwaliśmy, bo w razie gdyby ktoś chciał wrócić do platynek, to będzie mógł sobie po prostu wrócić, rozpiąć, wypiąć ten cały nowy układ. Tu jest ten moduł, przewód do czujników. Tu sobie uporządkowaliśmy kabelki. Wszystko mamy też popodłączane. Górny przerywacz, żółty kabel, dolny zielony kabel. Mam poluzowane śrubki do regulacji kąta wyprzedzenia. Będziemy to zaraz robić. Także mamy wszystko gotowe.
W module są y, dwie kontrolki, diody. Zaraz pokażemy. O, żółta i później będzie druga zielona. Jak będziemy ustawiać y, drugi cylinder, one na zmianę y, sobie będą się oświecać i gasnąć. To będzie oznaczało punkt naszego zapłonu. Mamy już wkręcony y, czujnik zegarowy. Musimy teraz znaleźć y, G M P. Podlecimy sobie, już mam wstępnie uszykowane to. Lecimy sobie do góry z tłokiem. O, i tu mamy nasz G M P. I teraz się cofamy, jak to przy Jawie, na dwa przecinek, tu mamy dwa, oj, za daleko, dwa przecinek siedem będzie nasz kąt wyprzedzenia. Sobie ustawimy. O, mamy idealnie. Zapłon mamy włączony. Płytkę miałem wychyloną mocno w prawo i teraz powolutku będę nią kręcił tak długo, aż zgaśnie nam dioda żółta. Ja jadę z płytką do tyłu i szukam tego punktu, kiedy dioda zgaśnie, wtedy jest podana iskra. O, mamy. Jeszcze raz sobie to skontroluję. Leciutko z powrotem w prawo przejeżdżam płytką. Zapaliło się. I teraz bardzo delikatnym ruchem cofam płytkę w lewo. Chcę to zrobić dość precyzyjnie. O, ok. Tak jak teraz mamy ustawiony prawy cylinder. Sobie zaraz lekko do, go dokręcę i, i weźmiemy sobie, przekręcimy wałem dookoła i sprawdzimy, czy faktycznie jest w dobrym punkcie nasz zapłon. Ok. Mamy tak. Lecimy. Tu mamy G M P. Tłoczek schodzi w dół. Jedziemy dookoła. Oj, przeleciałem. Dobra, jeszcze raz prze-, przejedziemy. Za szybko pojechałem. Jest. Dobra. I teraz powolutku.
I o, za wcześnie mamy. Mamy dwa przecinek dziewięć, czyli muszę skorygować jeszcze. Dobra, będziemy sobie zaraz korygować. Ustawimy sobie na te dwa siedem. Oj, za daleko. Ok. Może po prostu przy dokręceniu płytki gdzieś się to przestawiło. Przejeżdżam sobie mocniej i teraz je-, jedziemy do tyłu, do tyłu, szukamy punktu. O, zgasło. Cofnę z powrotem. Jest zapalone. Zgasło. Zrobimy tak, ok. I znowu oblecimy dookoła. Zobaczymy, czy to teraz będzie trafione. Lecimy dookoła z wałem. Ok. No i teraz byśmy musieli się gdzieś tu spodziewać iskry. No, nie wiem, czy warto korygować to. Cofnę go. No mamy dosłownie ile? Eee, dwa sześćdziesiąt siedem. A chcieliśmy mieć dwa siedemdziesiąt. Myślę, że to chyba nie będziemy się mścić o te, e, trzy, trzy setne. Trzy setne milimetra. Tak. Dobra, jeszcze raz. O, trzy, cztery setne milimetra. Myślę, że to zostawimy. Zabieramy się za drugą stronę, czyli lewy cylinder. Już mamy ustawione, e, dwa siedem, e, jeśli chodzi o górne, e, prze-, przed G M P. E, także już to ustawiliśmy. Teraz będziemy po prostu tylko szukać punktu, pły-, regulując płytką, e, w którym momencie zgaśnie nam zielona dioda. Włączymy zapłon.
Dioda się pojawiła. No i teraz lecę z płytką tak długo, aż mi zgaśnie dioda. Jest. I zobaczymy, czy się zapali. Jest. Dobrze. Dokręcę. I zaraz będziemy patrzeć. O, zgasła. O, czyli przy dokręcaniu coś mi się przestawiło. Moment. Skorygujemy to jeszcze raz. Jest. I... O, za daleko. Dobra. Spróbujemy tak jak teraz. Ok. Leciutko dokręcam. I zaraz będziemy sprawdzać, co nam wyszło. Oblecimy dookoła. Ok. Jedziemy. I tak, już tu zaraz powinno... O. No to mamy prawie dobrze. Jeszcze raz cofnę. Mamy prawie... Jeszcze raz. No idealnie bym powiedział. Ok. No tym samym mamy sprawę załatwioną. Wyłączamy zapłon. No, jest, będzie, będzie w porządku. Zobaczymy, jak zapali, jak to będzie funkcjonować. E, także na razie tyle. A więc tak, e, mamy motocykl poskładany cały, e, odpalony, e, wszystko ładnie chodzi, równo. E, także odpalę go dla Was, zobaczycie, jak to, jak to ładnie pracuje. E, pokażemy też moduł w międzyczasie, jak diody na zmianę sobie mrugają. Tam słabe dojście, ale coś tam będzie widać. Odpalamy motor.
Wszystko bardzo ładnie chodzi. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, dawajcie lajki, komentujcie i zapraszam Was wszystkich do obejrzenia już wkrótce całej relacji z renowacji tej Jawy. Warto oglądać, zapraszam.